Czy tu się biega? Czy tu się biega? Oczywiście, że tu się biega, tu się rozmawia o bieganiu, tu się rozmawia o aktywności fizycznej, ale też o życiu. E, za oknami maj to oznacza, że zbliża się Dzień Matki. A mówię o tym nie od parady, ponieważ tym razem, w tym odcinku spotykają się dwie biegające i dwie <laughs> zabiegane z natury mamy. Moim gościem jest Justyna Kostrzewska. Cześć.
Cześć, cześć.
Z Justyną znamy się o, już od paru lat z biegowych ścieżek i warszawskich biegów. Justyna jest ode mnie szybsza. Justyna fantastycznie, tak mi się wydaje, że na tyle, co cię obserwuję i znam, to ciężko mi powiedzieć, że się rozwijasz, bo dla mnie zawsze byłaś tą e, szybką, taką aktywną, taką strzałą. E, I z przyjemnością, jak widzę właśnie cię na tych nawet lokalnych biegach, na tych e, podiach, na starcie, na mecie, tak, myślę, że jakkolwiek to brzmi tak górnolotnie, myślę, że możesz być rzeczywiście świetnym wzorem do e, naśladowania, jak to robić mądrze i od tego zacznę, ale w tym kontekście, o którym powiedziałam, właśnie maj i Dzień Matki, e, bo masz małe dziecko. Twój synek e, około dwa latka ma. Powiedz mi, jak twoje bieganie i twoje życie właśnie w tym kontekście takim codziennym zmieniło to, że masz małe dziecko, ale nadal masz treningi i świetnie, szybko i myślę, że z radością biegasz.
Dziękuję, bo bardzo miło się słucha tych wszystkich komplementów. A tak, faktycznie dziecko zmienia wiele, rodzina zmienia wiele i myślę, że dużo łatwiej się biega i trenuje, jak nie ma się dodatkowych zobowiązań. Natomiast myślę również, że my kobiety jesteśmy twarde i niezniszczalne, wiemy, czego chcemy i mimo wszystko walczymy o swoje. Także no musiałam zmienić tak naprawdę cykl dnia codziennego, znaleźć sobie wolne okienko dla siebie, żeby możliwie najmniej ucierpiało dziecko i, i cała rodzina. No i ja bardziej dostosowuję się do, do trybu mojej rodziny teraz z treningami, natomiast wiem, że chcę to robić, a skoro chcę to robić, to robię wszystko, żeby ten czas na bieganie znaleźć.
Mm, jakżeż bliska mi twoja filozofia, więc będę cię ciągnęła za język dalej.
Kiedyś, i stąd też się znamy, bo się też mijałyśmy, kiedyś biegałaś w drużynie, w klubie, były to zorganizowane treningi. Teraz, tak jak rozmawiałyśmy też, umawiając się na to spotkanie, no dobrze wiemy, bo ja też to znam z własnego doświadczenia, nie zawsze nam z tymi treningami grupowymi jest na przykład po drodze. W związku z tym, no w jakiś sposób trzeba nad tym, powiedzmy, planem tygodnia, planem treningowym zapanować. Jak to robisz teraz? Bo y, chcę też, żebyśmy ten wątek poruszyły, że ogólnie bieganie w grupie to jest w dużej części świetna motywacja, też sposób na rozwój. Y, no właśnie, no ale z drugiej strony, tak jak powiedziałaś, jesteśmy mamami, y, jesteśmy kobietami, które no, partycypują, tak bardzo bym chciała mm, <laughs> ująć to ładnie, w prowadzeniu domu i trzeba sobie to poukładać łącznie z pracą zawodową. Więc czy na przykład jesteś w stanie trochę porównać ten czas, powiedzmy sprzed tych dwóch, trzech lat versus to, co jest teraz? Co się zmieniło, co się musiało zmienić?
Jeżeli chodzi o bieganie w grupie, w grupie znajomych, w grupie zorganizowanej, oczywiście tutaj w Warszawie, gdzie my biegamy, ale myślę, że w wielu teraz miejscowościach na terenie całego kraju są zorganizowane grupy, które się wzajemnie motywują. To to jest super rozwiązanie, e, szczególnie dla tych osób, które dopiero zaczynają, które nie wiedzą, jak biegać, którym nie zawsze się chce, u których tych wymówek jednak jest dużo więcej niż e, chęci do biegania. E, to bieganie w grupie jest super. Ja gdybym tylko miała teraz czas, to również wybierałabym bieganie w grupie, bo e, wtedy koledzy super motywują cię do tego, żeby dać z siebie więcej, nie odpuszczać, żeby dociągnąć, docisnąć. Natomiast no niestety e, ja korzystając teraz tylko i wyłącznie z tych okienek biegowych, które mam, muszę sobie radzić z tym sama. E, nie mogę powiedzieć, że są to takie super regularne treningi, e, pięknie poukładane. Zwyczajnie teraz moje bieganie jest takim bieganiem na, na wyczucie. Biegam tak, jak mi organizm pozwala, tak jak czuję, tak jak mam siłę, tak jak prześpię noc. Czasami jest to zwykły trucht, czasami powłóczenie nogami, czasami jest to nagle ogień i lecę, ile mam sił, także no teraz jest to bardziej bieganie intuicyjne, natomiast bezwzględnie, jeżeli ma ktoś taką możliwość, czas, to, to bieganie w grupie jest też super fajne, więc również to bardzo polecam.
Mhm. Bieganie intuicyjne, pada takie określenie z ust kobiety, która ma życiówkę na poziomie osiemnaście i pół minuty. Także <laughs> jak widzicie, <laughs> Jedno nie wyklucza się, czyli to, co też mówią często mężczyźni, bo nie ukrywam, że w środowisku, w którym się też obracam albo spotykam ludzi, o takiej rywalizacji i walce o czas, o życiówki, o zrywanie kolejnych sekund, częściej o tym mówią jednak właśnie faceci, a my kobiety traktujemy często to bieganie tak bardziej socjalizacyjnie, towarzysko, jako chwilę dla siebie. I znowu, według mnie jesteś przykładem, że można spokojnie obie opcje pogodzić.
Można oczywiście i mm, u mnie to jest trochę tak, że nie lubię marnować czasu, więc jeżeli czuję, że mam siłę, to cisnę. Jeżeli jestem na jakichś zawodach i czuję, że jest moc, czuję, że ta noga zakręci, to po prostu daję z siebie tyle, ile mam. No bo chciałabym również czuć się spełniona w tym, co robię. I to daje taki super strzał adrenaliny. Myślę, że każdy z was, kto się ścigał i kto wychodził ze strefy komfortu, potem miał to wynagradzane. Także ja szukam tego uczucia, aczkolwiek z drugiej strony wiadomo, że jak się tak bardzo szybko biega, na oczywiście na poziomie swoich możliwości, to to boli. Więc no to jest zawsze taka granica między bólem, a potem późniejszą tą euforią. Natomiast no, ja się staram nadal samej sobie udowadniać, że mogę i jakby to też mi bardzo pomaga się spełnić tak wewnętrznie. To robię to dla samej siebie.
Mm, biegasz już od dziesięciu lat? Dobrze liczymy?
Tak, właśnie to żeśmy rozmawiały chwilę przed i, i liczyłyśmy, że już mi wychodzi w tym roku dziesiąty rok biegania.
A jak to się stało, że po prostu wyszłaś pobiegać? Bo.
Myślę, że to, co powiem, <laughs> wielu osób nie zaskoczy. Jak u większości kobiet zaczęłam biegać, żeby schudnąć.
I podziałało?
No niestety właśnie nie. Jak zaczęłam biegać, to wydawało mi się, że no biegam, to mogę jeść, więc zaczęłam jeść więcej. W ogóle moja przemiana materii e, mocno przyspieszyła, więc ja zwyczajnie zaczęłam być głodna bardziej. E, no i tak śmiesznie się ułożyło, że zaczęłam biegać, żeby schudnąć, przytyłam dwa kilo od tego biegania. Natomiast pamiętajmy, że też e, tutaj tkanka tłuszczowa zamienia się w tkankę mięśniową i na koniec dnia, nawet jeżeli się nie schudnie, drogie panie, to jak się biega, to to ciało wygląda dużo lepiej, jesteśmy smuklejsze, mamy e, dużo więcej mięśni niż tłuszczyku, także i tak, i tak jestem zadowolona, natomiast no odpowiadając, nie, nie schudłam. <laughs>
Dwie rzeczy, bo jedna taka, to ja to zawsze powtarzam, że ilości kilogramów nie mam wypisanych na czole. Bardziej y, mnie zawsze interesuje to, jak wyglądam i jak się czuję, bo to, to co powiedziałaś a propos właśnie tłuszczyku, a dwa, że z tego, co kojarzę właśnie sprzed lat i z naszego pierwszego spotkania, to jesteś osobą, która wokoło chyba technologii żywienia się kręci.
Tak, ja jestem z wykształcenia technologiem żywności, dodatkowo jestem z wykształcenia dietetykiem, e, także mam, mam dużą świadomość tego, jak powinniśmy się odżywiać, co nie zmienia faktu, <laughs> że mam na tyle silną wolę, żeby rezygnować ze słodyczy.
Także słuchajcie, bo dobrze mówi. Czyli widzisz, to moje wyzwanie, które prowadziłam, że nie jem słodyczy i łakoci do Wielkanocy, no cieszę się, że mi się udało wytrzymać. Tak, jestem z tego dumna <laughs> i nawet pamiętam taki moment, kiedy mój mąż e, śmiał się. Wow, no ja razem z tobą trzymałem to niejedzenie słodyczy, ale nie sądziłem, że tylu osobom można tym zaimponować. No swoją drogą to nie chodzi mi, że ja się teraz, że tak powiem, tym chwalę, tylko bardziej sam fakt, to co powiedziałaś, to jest kwestia silnej woli, jakiegoś postanowienia, ale to można odnosić do różnych obszarów. To można również odnosić do tego, co powiedziałaś na początku, że jak sobie w jakiś sposób postanowiłaś, że będziesz biegać, to okoliczności życiowej, pojawienie się chociażby właśnie małego dziecka, nie zmieniły tego. I to też rozmawiałyśmy chwilę jeszcze przed włączeniem mikrofonu, że ty dosyć długo, regularnie biegałaś też w ciąży. Proszę opowiedz też o tym, bo to, to jest, też jest bardzo ważna informacja. Chciałabym, żeby ona poszła w eter.
Tak, jak okazało się, że zaszłam w ciąży, to byłam tak naprawdę w takim dość mocnym treningu yy, i robiłam wtedy super fajne czasy, z których byłam zadowolona. Natomiast myślę, że w którymś momencie już po tylu latach biegania zwyczajnie ta aktywność fizyczna jest trochę jak nawyk yy, i nie wyobrażałam sobie tak z dnia na dzień przestać robić cokolwiek. Oczywiście totalnie moja głowa ustawiła się już na tryb matka, natomiast nadal chciałam dbać o ciało, swoje dobre samopoczucie i na tyle, na ile to ciało mi pozwalało, na tyle, na ile pozwalała mi głowa, bo to też głowa bardzo często nami steruje, wychodziłam i biegałam. Wychodziłam codziennie biegać. Jeżeli już mój organizm mówił, że już nie ma siły albo moja waga już była na tyle duża, że bieganie było dla mnie uciążliwe, to wychodziłam na bardzo długie marsze. Także można powiedzieć, że do, ja do ostatniego dnia ciąży byłam cały czas aktywna, ćwiczyłam, e, oczywiście słuchałam się porad mądrzejszych osób, które gdzieś tam prowadziły treningi dla kobiet w ciąży, także wszystko robiłam w zgodzie ze swoim organizmem, natomiast tak da się. E, nie zrobiłam sobie żadnej szkody, czułam się super, po prostu to, że mogłam wyjść na e, godzinę marszu, godzinę biegu sprawiało, że ja się czułam naprawdę wspaniale, także jeżeli e, ktoś z was się zastanawia, czy może, czy powinien, naprawdę polecam słuchać własnego organizmu, bo każda z nas jest inna, ale Zdecydowanie polecam, polecam.
Kolejny aspekt taki właśnie edukacyjny nam w ten sposób wyszedł, natomiast ja bym chciała jeszcze wrócić do tego, bo z tym się spotykam cały czas. To są wszelkie rozmowy właśnie z koleżankami, ze znajomymi albo z nieznajomymi, którzy, które z tym właśnie piszą na przykład do nas, do mnie, to właśnie jak sobie radzić, bo masz małe dziecko, no ja też mam, no akurat mój najmłodszy jest troszeczkę starszy niż właśnie e, twój najmłodszy synek, ale jednak to są małe dzieci, które nas potrzebują. Przecież pracujemy zawodowo, przecież nie mamy właśnie tego dziecka jednego, mamy e, mężów, prowadzimy dom i mamy to regularne bieganie. E, więc zadam pytanie tak trochę filmowo, trochę tak um, z pazurem. Jak ona to robi? <laughs> Czyli jak ty to robisz?
Moje drogie mamy, my mamy również mężów, więc mężowie mogą nas bardzo dobrze wspierać w opiece nad dziećmi, w prowadzeniu domu i każdy mąż, myślę, zrozumie, że potrzebujemy dla siebie godzinę, pół godziny na to, żeby wyjść, pobiegać, poruszać się. I myślę, że są obowiązki, z których można zrezygnować. Ja niejednokrotnie zostawiam stertę ciuchów do prasowania, a wychodzę biegać, bo to jest coś, co robimy dla siebie. Ten czas, który mamy dla siebie, żeby sobie przewietrzyć głowę, wszystko poukładać i wtedy z dodatkową energią wracamy do naszej rodziny, do naszych dzieciaków i myślę, że to przynosi tylko pozytywne efekty.
Zgadzam się, bo y, na tym polega ta moja <laughs> życiowa misja, odkąd też sama biegam, a, a stuknie mi też za chwilę prawie dziewięć lat z przerwą na ciążę y, i połóg. Y, to jest kwestia słuchania swojego ciała, dbania o psychikę i tego porozkładania, bo to nie jest tak, tutaj też znowu właśnie teraz ja się skieruję, drogie mamy, <laughs> drogie kobiety, to nie jest tak, że my, mamy, my we dwie z Justyną na przykład tutaj rozmawiające mamy jakieś supermoce. To nie jest tak, że nie jesteśmy zmęczone. To jest właśnie to, co Justyna powiedziała. Jest sterta prania czy tam prasowania. To jest kwestia na przykład tego, że ja moje dzieciory uczę powoli, wdrażam w te obowiązki, że oni mają zrobić to, bo ja im mówię, słuchajcie, zrobicie to, bo ja nie mogę robić wszystkiego, po pierwsze. Po drugie, to jest kwestia właśnie aspektów też wychowawczych, więc no nie wyobrażam sobie, żeby moje, moje dzieci miały dwie lewe ręce. Po trzecie, jeśli wy mnie odciążycie, a ja sobie w tym czasie pójdę pobiegać albo wow, uczę się odpoczywać, to wszyscy na tym zyskamy. Nie tylko moja figura, zdrowie i forma, ale po prostu będę bardziej uśmiechnięta, rozładowana yy, i najzwyczajniej w świecie siądę z wami, nie wiem, do planszówki, pójdziemy na lody i tak dalej, i tak dalej. Więc to naprawdę są takie konotacje, które znajdą odbicie dla całego otoczenia, w którym żyjemy. Co jeszcze daje ci sport i bieganie?
Co daje mi sport i bieganie? No, poczucie wolności, poczucie spełnienia. Musimy pamiętać, że szczęśliwa matka to szczęśliwe dziecko, szczęśliwa żona to szczęśliwy mąż. I to, co jest najważniejsze dla mnie, ja wiem, że dzieci są ważne, rodzina jest ważna, ale nie zapominajmy o tym, że my same też jesteśmy ważne. I tak naprawdę bieganie, nie wiem, chodzenie, pływanie, co kto lubi, tak? Bo może ktoś lubi czytać książki i chciałby się oderwać na godzinę, e, poczytać książkę. Uważam, że znalezienie tej aktywności, która pozwoli być nam i zrobić coś tylko dla siebie, e, jest niezwykle istotne w zachowaniu takiej równowagi wewnętrznej i, i w tym poczuciu spełnienia.
To jest też to, co rozmawiałyśmy chwilę temu, że e, jeśli będzie poukładane w środku, czyli czytaj nasze serce, nasza głowa, to i ułoży się na zewnątrz, a życie nie jest idealne. A powiedz mi, jak teraz wygląda twój ten, nazwijmy to, tydzień z życia i tydzień treningowy zarazem.
Tydzień z życia, tydzień treningowy. No ja mam dwóch synów. Jeden jest mały, drugi jest duży. Dodatkowo pracuję zawodowo. Mam też psa, to jest istotne, bo z tym psem <laughs> muszę rano wychodzić na spacery. Wstaję rano, przed szóstą, szósta wychodzę biegać. Przynajmniej godzinę staram się poświęcać na, na bieganie, potem szybki prysznic na turbodoładowaniu, pies na siku, jakieś tam w międzyczasie kanapki do szkoły i pakuję się i wychodzę. Mam to szczęście, że y, mogę pracować hybrydowo, więc nie zawsze muszę jechać do pracy i stać w korku. Natomiast no, wygląda to tak, że staram się codziennie, codziennie rano tą godzinę znaleźć yy, na bieganie kosztem snu, co oznacza, że wieczorem muszę się też położyć o w miarę rozsądnej godzinie, żeby w ogóle mieć siłę wstać.
Mm, pilnujesz się, żeby te siedem godzin na przykład spać?
Pilnuję się, aczkolwiek no siedem godzin to u mnie jest maks. Jeszcze przy, przy małym dziecku, no to wszystkie mamy mające małe dzieci to wiedzą, jak to jest, że te noce często nie są jednolite i że te dzieciaki jednak nam się budzą. Natomiast słuchajcie, no ja myślę, że wszystko jest w głowie i, i, i że jeżeli jesteśmy jakoś tam zmęczone, wiadomo, że, że trzeba słuchać siebie, ale idzie, idzie to pogodzić, naprawdę.
To jeszcze zapytam ciebie od takiej właśnie strony, yy, nakręca się rywalizacja, mm, lubisz bieganie szybkie, bo no, masz, jak to się mówi ładnie na to papiery. E, Które dystanse są twoje ulubione i jak się do nich przygotowujesz? Czy na przykład planujesz to z dużym wyprzedzeniem? I może to zapytam w erze jeszcze przed urodzeniem małego i teraz.
Teraz taka będzie niepopularna odpowiedź, oczywiście to zależy i to wszystko od okresu, w jakim jestem, bo yy, pamiętam, jak nienawidziłam biegać na pięć kilometrów, ponieważ to był dla mnie najtrudniejszy dystans, bo tam praktycznie cały czas trzeba pruć i, i w ogóle nie można oddechu złapać. Yy, teraz z kolei biegam głównie piątki, bo mam poczucie, że powinnam równie szybko biegać i te dłuższe dystanse, <laughs> więc ta piątka jest w miarę krótka. Natomiast wiem, zawsze mi się wydawało, że taki najfajniejszy dystans to jest półmaraton, bo, bo tam jednak można chwilę gdzieś tam się zregenerować w międzyczasie, jak tych sił brakuje i potem znowu dospieszyć. Natomiast ja lubię chyba wszystkie biegi. Jakby no, biegam od piątki po maraton, ale lubię wszystkie. No i to oczywiście zależy. No już do, do maratonu to wiadomo, że, że ten dystans musi być solidny, żeby nas ten bieg nie pokonał. Natomiast wydaje mi się, że jak ktoś biega w miarę regularnie i, i, i ten dystans jest taki, powiedzmy, że nie wiem, tygodniowo pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, to wydaje mi się, że każdy z tych dystansów jesteśmy w stanie przebiec, ale tak lubię rywalizację, mimo że sama sobie wmawiam, że nie, ale jak wychodzę gdzieś biegać i widzę, że ktoś biegnie przede mną, to zawsze muszę go przegonić. I kiedyś mi znajomy powiedział, żebym się nie ścigała z hulajnogami, bo i tak nie mam szans. Także, także tak, no lubię, lubię, bo to wtedy wyzwala taką moc, o której nawet nie wiemy, że ją mamy.
Dobre. Ostatnio prze- usłyszałam, tylko nie, był, nie miałam czasu, że tak powiem, tego jeszcze doszukać i skonfrontować, że amerykańscy albo inni naukowcy y, prowadzą badania nad tymi słynnymi naszymi nie tylko biegowymi, ale wynikającymi ogólnie z aktywności fizycznej y, i z przemian chemicznych w związku z tym endorfinami, i że one są związane podobno nie tylko z samym tym ruchem i właśnie tą regularną aktywnością, ale też w dużej mierze w korelacji z właśnie rywalizacją, czyli z tym, co troszeczkę teoretycznie nawet zahacza powiedzmy o y, być może kortyzol. Więc to jest ciekawe, że nie tylko samo to takie truchtanie na co dzień, to co robimy sobie te wybiegania luźne dyszki, tylko właśnie chociażby, nie wiem, iść właśnie na może pobliską bieżnię i wziąć udział w teście Coopera. Albo w, tak jak u mnie jest w lokalnym klubie raz na jakiś czas, w ramach codziennego treningu, czy tam cotygodniowego treningu wtorkowego na przykład jest e, rywalizacja sztafet. I samo to, że się znowu jest w drużynie, jest w zespole, że się gdzieś tam bierze odpowiedzialność za ten wynik, to w jakiś tam sposób nakręca, więc polecam. Może to też jest jakiś, w jakiś sposób też pomysł na urozmaicenie treningu. E, jeszcze cię zapytam, ile mniej więcej kilometrów w tygodniu robisz?
Ja robię około stu kilometrów w tygodniu.
Dużo. Jak się z tym czujesz?
Sporo, bardzo dobrze. Nawet tak się zastanawiam, co tu zrobić, żeby było więcej. Ale oczywiście stopniowo dokładam sobie ma- małymi krokami idę. To nie jest tak, że e, urodziłam i od razu wróciłam z setką. Nie, nie, stopniowo, stopniowo, więc tak dokładam sobie czasami nawet po dwa trzy kilometry na tydzień. E, no i udało mi się dojść do, do około stu kilometrów w tygodniu. Natomiast gdzieś tam myśląc w przyszłości o maratonie, wiem, że muszę no, taki dystans robić troszeczkę dłuższy.
Ale na przykład teraz jest tak, że masz jakiś plan treningowy, czy sobie sama na podstawie swoich tych już wieloletnich doświadczeń układasz w głowie?
Sama układam sobie w głowie i tak jak mówiłam, bardzo często biegam na samopoczucie, bo co z tego, że ja sobie ustawię na dzisiaj jakiś trening szybkościowy, drugi zakres, jak ja będę miała noc nieprzespaną i ja nie będę miała zwyczajnie siły. Także, także staram się na, na samopoczucie. Wiem, że powinnam zrobić w tygodniu jeden trening siły, jeden trening szybkościowy, jakiś tam drugi zakres. Resztę biegam w tlenie, natomiast no to zależy od okoliczności, tak? Ja też nie lubię, jak czasami jest tak, że muszę rano wyjść do pracy i mam mało czasu, to wtedy też nie lubię robić takiej e, wartościowej jednostki, ponieważ no, ciąży nade mną ta presja czasu i to jest takie, myślę, wtedy może wyjść niefajnie. Dlatego często w weekendy mm, staram się robić mocniejsze treningi, bo wtedy nic mnie nie popędza.
Czyli na przykład zrobisz wtedy sobie kilometrówki albo B N P?
Mhm, dokładnie, dokładnie.
No to w takim razie też mamy kolejną, słuchajcie dobrze, radę praktyczną. Ja akurat też się z tym zgadzam. Mimo tego, że staram się mniej więcej według jakiegoś tam planu treningowego biegać, to no samopoczucie i to szczególnie znowu przypominamy i powtarzamy jak mantrę. Samopoczucie oznacza i to, jak czujemy swoje nogi i brzuch, czy boli przed okresem, po okresie, w trakcie i tak dalej. Czy na przykład e, chociażby taki komfort psychiczny, bo tak jak powiedziałaś teraz i, i cieszę się też, że to padło, mm, powiedziałaś o tym, że jest presja czasu. No, no właśnie, jeśli patrzysz na zegarek, bo masz tak usiany w obowiązki dzień, nawet jeśli to jest czasami weekend, no to ty się nie skupisz, bo ty będziesz miała z tyłu głowy, że musisz jak najszybciej skończyć ten trening. No i to bez sensu, bo to nie jest wtedy wartościowa jednostka, ona ci nic nie da. E, jakie masz plany na ten rok?
Ja trochę tak podchodzę jeszcze ostrożnie do planów, bo, bo tak naprawdę ja jestem zadowolona ze wszystkich swoich życiówek poza życiówką na maratonie, ponieważ gdzieś tam jeszcze mi się marzy złamanie trzech godzin. Natomiast wiem, że tu trzeba być przygotowanym fizycznie, psychicznie Także nie wiem, czy uda mi się to w tym roku, natomiast wiem, że mi się to kiedyś uda <laughs> i będę do tego dążyła za, za wszelką cenę. E, za wszelką cenę mam bardziej na myśli, że choćbym miała przebiec w międzyczasie dziesięć maratonów, to ich przebiegnę, ale w końcu wierzę, ja zwyczajnie wierzę, że, że to się uda, natomiast mam w pełni świadomość, że jest to ciężka, wymagająca praca.
Aż będzie ten wynik satysfakcjonujący.
E, czuję e, ten szacunek do tego dystansu, także mam nadzieję, że mi się, że mi się to uda i wtedy będę turbo szczęśliwa.
To czego ci życzyć, Justyna, na koniec właśnie biegająco mamo?
Złamania trzech godzin. <laughs>
Dobrze, złamania trzech godzin, bez daty ważności jest to życzenie.
Dokładnie, bez daty ważności, złamania trzech godzin yy, i czego życzyć? Ja myślę, że sobie, jak i pewnie każdej biegającej kobiecie yy, życzę nam wytrwałości, tego, żeby nas nic nie złamało, żebyśmy nie poddawały się okolicznościom, tylko żebyśmy walczyły o siebie, bo my powinniśmy być dla siebie najważniejsze i, i wtedy na pewno będzie wszystko okej.
Czyli pamiętajcie, jak to było? Poduszka bezpieczeństwa najpierw sobie.
Dokładnie.
To tym optymistycznym akcentem kończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była Justyna Kostrzewska i co no, do zobaczenia na biegowych ścieżkach. Trzymajmy kciuki za siebie, żeby to było mądrze, z głową, a ponieważ już za moment Dzień Matki, to wszystkim biegającym mamom życzymy takiego kopniaka, dajemy takiego kopniaka szczęścia i życzymy właśnie tego, co Justyna powiedziała, wytrwałości i też miłości do siebie. Żeby to nie była taka walka na co dzień, ale takie podejście, halo, siła jest kobietą, siła jest na co dzień, mam ją w sobie. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Dziękuję ślicznie.
Czy tu się biega?